Witam serdecznie na kanale Moje E D C. Dzisiaj zapraszam Was do odpakowania tej przesyłki. Myślę, że jeśli chodzi o sklep, w którym zakup był dokonany, to hmm, nie ma tutaj żadnych wątpliwości. To jakiś problem. Generalnie jest to nożyk oczywiście, chociaż może nie oczywiście, ale przeważnie jednak na kanale odpakowywane są i recenzowane noże. Czy coś tu jeszcze jest? Nie, tu już nic nie ma. Teraz jeszcze koperta. Z tej strony sobie ciachnę. Nożyk, jak już wcześniej wspomniałem, który będzie moim drugim podejściem do front flipperów. Ci, którzy na bieżąco śledzą kanał, wiedzą, że pierwszym takim podejściem była Beluga Mini od Petrified Fish, a teraz mamy Kizera, konkretnie Feista. W całkiem ciekawej wersji. O, proszę bardzo. Jakiś zestaw śrubek, papierologia, pudełko możemy na bok odstawić. Zobaczmy, co tutaj mamy. Podejrzewam, że będzie tu raczej standardowo. O. Ok, ściereczka, dokumentacja, tutaj chyba nic specjalnie, zobaczmy. Chociaż może coś się zmieniło od czasu, kiedy odpakowałem poprzedniego Kizera, to jednak sporo czasu minęło. No, myślę, że to standardowa informacja, to też możemy wszystko sobie schować, odłożyć na bok. Zestaw śrubek, bardzo fajnie, miły gest. No i ta największa ciekawostka, czyli mamy tutaj wersję z rękojeścią, z okładkami z rękojeści w mikarcie Denim, czyli jeansowej mikarcie, tak jak zresztą ten pokrowiec. I co ciekawe, pokrowiec oczywiście zawiera w sobie nóż, ale mamy tutaj również, że najpierw nóż na bok, mamy tutaj również kilka dodatkowych miejsc, gdzie możemy wrzucić również inne noże, o, na przykład, na przykład tego Fincha Halo i zapakować sobie to, nie wiem, do przenoszenia, do transportu, do trzymania po prostu. Bardzo fajny patent zaprezentowany przez producenta. No i tutaj mamy też taki wąski, żeby można było sobie na przykład włożyć tutaj edycowy długopis. Dobra, to na razie odstawię, a i generalnie jest to faktycznie jeans. Tak jak jeans chociażby na spodniach, to, to również jest prawdziwy jeans, nie jakaś tam imitacja. I teraz przejdźmy do samego noża.
Czyli Kizer Feist w wersji e, micarta Denim, Denim micarta, czyli po prostu jeansowa micarta. Tak to się prezentuje z zewnątrz. Jeszcze zobaczmy centrowanie. Jest ok, dobrze. No powiem szczerze, ta micarta jest taka bardzo przyjemna w dotyku. Dobra, no to teraz uwaga, chwila prawdy. Będę otwierał front, front flippera. No okej, nie było tak źle. Tu od razu widzicie, na głowni mamy stal sto pięćdziesiąt cztery C M. Głownia w black washu, black stone washu, więc powinna tutaj co do zasady dobrze, dobrze chować wszelkiego rodzaju elementy zużycia. O kurczę, jeśli chodzi o mechanikę, to muszę powiedzieć, no nieźle. Nieźle już od fabryki. Słyszałem wiele, wiele zachwytów nad mechaniką tego noża, ale to faktycznie ta głownia nie jest ciężka, nie jest duża, a opada bez żadnego problemu po zwolnieniu blokady. Więc to na pewno robi, robi wrażenie. Jeszcze zobaczmy, czy da radę, tak? Oj, chyba nie. Chyba jednak tutaj jest to przewidziane pod kciuk. Albo ja nie umiem, bo to w końcu mój drugi dopiero front flipper. No i oczywiście jeszcze test ostrości. Tym razem się przygotowałem. Zobaczmy, jak nożyk tnie, jeśli chodzi o fabryczną ostrość. No i tutaj żadnych zastrzeżeń nie mam. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jeszcze tak. No jeśli chodzi o ostrość fabryczną, jest, jest bardzo dobrze, więc tutaj, chociaż to nie powinno być żadne, nie, dobra. Po prostu nie potrafię, bo tej kartki za dużą sobie wziąłem tą kartkę. Nie potrafię ten tutaj przed kamerą się zmieścić, ale, ale jest, jest dobrze. Ostrość taka jak w przypadku praktycznie każdego Kizera, więc to nie jest żadne zaskoczenie. Tyle jeśli chodzi o odpakowanie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście za jakiś czas będzie recenzja. A na dzisiaj dziękuję i do usłyszenia.